Dzisiaj mamy przyjemność i zaszczyt gościć gości z Akademii Piłkarskiej Pogoni Szczecin z rocznika dwa tysiące. Jest to dla nas szczególny dzień, ponieważ jest to kontynuowanie wieloletniej współpracy z Pogonią Szczecin. Chłopcy tutaj umieszczeni mieli możliwość kontaktu z normalnymi sytuacjami społecznymi, żeby mogli obcować z chłopcami, którzy mają jakiś w życiu cel, żeby dawali swoją postawą i zachowaniem świadectwo i możliwości tego e, wyznaczali kierunek, w którym gdzieś tam kiedyś będą mieli szansę po wyjściu stąd dążyć.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy tu przyjść, zobaczyć. Dobrze, że nie na stałe, tak jak tu e, chłopcy, którzy spędzają tutaj dużo czasu. E, nasi chłopcy z Akademii zobaczyli, jak wygląda życie w zamkniętym ośrodku.